Cześć, ja jestem Kubabrik, a w dzisiejszym odcinku już trzeci odcinek z kart LEGO Ninjago Trading Card Game. Akurat byłem w Tesco i zakupiłem sobie trzy paczki z Jayem, z Nadakanem, z Moro Lloydem oraz Kajem i Chenem. I teraz muszę wybrać sobie jedno z tych i otworzyć, ale dobra. Jeszcze otworzymy sobie może najpierw to. Kolejne odcinki pojawią się niedługo. Ale dobra, zaczniemy. Tu mamy tak, logo, logo Lego, logo Ninjago. Tu mamy Trading Card Game, Kaja i Chena i informacja o jednej karcie premium gwarantowanej. Z tyłu mamy 5 kart kolekcji. Czekajcie. Przepraszam za hałas, ale akurat jestem u babci. Więc tu mam tak, 5 kart kolekcjonerskich, zbierz kolekcję 180 kart z postaciami LEGO Ninjago. Szukaj specjalnych kart premium, 36 unikatowych kart błyszczących i 10 super rzadkich kart ultra. I tu mamy twarz Jaya. A to całe kosztowało 4 zł. Patrzcie, tu pisze, że to kosztuje 3,90, a ja kupiłem za 4 zł. No to trochę to nie fair, ale dobra, 10 groszy mnie nic nie zbawi. Więc chyba sobie już możemy otworzyć. Ja nie mam nożyczek i będę to otwierał ręcznie. Oj, to chyba sobie to... Czekajcie, może znajdę nożyczki. Dobra, znalazłem nożyczki trochę takie byle jakie. Może nie byle jakie, ale są strasznie brudne, dlatego będę otwierał to. Gdzie są karty? Tutaj mamy karty. Tu mamy tak. Okej, mam nadzieję, że żadnej nie uszkodziłem. Dobra, i wyciągamy pierwszą saszetkę. O, jak widzimy na start mamy Azora. W siódmym sezonie też jest Azor, tylko że jako ten, jak on się nazywa? Wąż. Kolejna jest Burza Ognia. Ciekawa karta. Jeszcze kolejną jest Lodowy Shuriken. Ciekawe. Jeszcze kolejnym Ratilla. Ratla. I Ultraloid! Ja cię kręcę! Ultraloid. Na razie my mamy już dwie karty Ultra. Mój brat ma Kaja, a ja mam Ultraloida. Nawet w ogóle się nie spodziewałem Ultraloida. Naprawdę. Jest czadowo. Więc jeszcze raz sobie powtórzmy.
Takie tu. No, a tak się prezentuje nasza saszetka. Poturbowana może trochę, ja nie wiem. Ja wolę zostawiać sobie opakowania. A instrukcji? No nie ma. Niestety instrukcji nie ma, szkoda. Więc subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, narka.